Czy dla polskiej poezji i dla Wisławy Szymborskiej więcej zrobił Nobel, czy jedna piosenka sanah?
Jednak Nobel chyba.
<laughs> Aj, no.
Chociaż piosenka sanah... Nie, to nie mam wątpliwości. Natomiast piosenka sanah zrobiła rzecz niebywałą.
72 miliony odtworzeń do dziś. Rano sprawdzałem na YouTubie. Nic dwa razy. Się nie zdarza.
Tak. Mianowicie my jako Fundacja Wisławy Szymborskiej zastanawialiśmy się, jak zrobić coś, co się udało zrobić tak, we Włoszech, to znaczy dotrzeć do młodych.
Do młodych dotrzeć.
Mhm.
I to właśnie zrobiła piosenka sanah, to znaczy dotarła do młodych. A nawet, muszę powiedzieć, co mną wstrząsnęło, ale też i Zuzią, to czyli sanah wstrząsnęło, też o tym nie wiedziała.
Mhm. Jesteście na ty?
Tak, przeszliśmy na ty, panie redaktorze.
Wy przeszliście na pan.
A wyście nie jesteście... Ja was jakoś poznam.
Nie mów do mnie Wasko, panie redaktorze.
Dobrze, panie redaktorze, ja, panie redaktorze.
<laughs> Jestem z Zuzią na ty. Ja byłem z Zuzią na ty, zanim była modna.
Zanim ja... Tak. <laughs> O!
No. No i?
W każdym razie, bo sanah się bardzo źle odmienia, bo się nie odmienia, więc ja wolę Sanachą,
Sanahem.
To bardzo...
Sanachą.
Sanachówną, Sanaszanką.
No. Ale Sanachówna to dobrze brzmi, tak przedwojennie.
No, Sanaszanka lepiej, bezpieczniej.
No i?
No i krótko mówiąc, ja zacząłem dostawać maile od polonistów, polonistek z podstawówek z różnych stron Polski, w których mi pisali, że dzieci na fali popularności tej piosenki prosili ich, żeby im dali do czytania jeszcze jakiś inny wiersz Szymborskiej. I to jest fenomen. Ona nie jest
Tak, bo to jest wejście jakby zupełnie od zaplecza we wrażliwość dzieci, prawda?
tak, że może jeszcze ma jakiś wiersz taki, który...
Nawet nie wierzę, czy są jakieś inne teksty, bo to dobrze brzmi, prawda?
Tekst. Teksty, a no właśnie.
Teksty.
A propos Nobla. Czytałem, że jak pani Wisława otrzymała takowego, to przez 4 lata nie napisała nic.
Prawie tak.
I moje pytanie jest takie, czy to jest związane z prozaicznym brakiem czasu, czy rzeczywiście wtedy nastąpił jakiś kryzys i pani Wisława nie wiedziała, prawie zrobiłem taką wpadkę jak nasz minister jakiś czas temu, miała po prostu kryzys twórczy.
Podobno jest coś takiego jak klątwa Nobla i mówi się nawet, że Nagroda Nobla jest pocałunkiem śmierci dla wielu pisarzy, ponieważ jest to nagroda największa, najważniejsza i nagroda w dodatku za całokształt, za wszystko od pewnego czasu, więc także w domyśle za to, co się jeszcze napisze, więc wielu pisarzy to po prostu no, demobilizuje, a nawet paraliżuje.
Mhm.
W przypadku Szymborskiej, w przypadku Olgi Tokarczuk tak nie było, ale w przypadku, bo Olga zaczęła zaraz pisać tak naprawdę, zaraz po Noblu. Natomiast w przypadku Szymborskiej tutaj myślę, że Nagroda Nobla była takim pocałunkiem milczenia. I to ze względu na to, że jej świat nagle się po prostu zachwiał w posadach i jej rytuały codzienne nagle no, były po prostu nierealizowalne, więc nie mogła normalnie funkcjonować, normalnie.
A ona czerpała z tego radość, z tego, co się wydarzyło? Czy ta radość szybko minęła?
Myślę, że miała ambiwalentny do tego stosunek, bo miała taką obawę, że No, że właśnie jej uporządkowany świat nagle już na stałe się rozsypie i że podobno na początku nawet chciała odrzucić tę nagrodę, ale stwierdziła, że to nie zmieni jej sytuacji. Tak myślę, nie rozmawialiśmy o tym, no bo i tak będzie rozpoznawalna, ale rozpoznawalna nie tylko jako ta, która dostała Nobla, ale też jako ta, która odrzuciła Nobla, to by nie było eleganckie. Ale myślę, że jeszcze jedną rzecz dopowiem, bo wydaje mi się, że ona czerpała inspirację do wierszy, nie z innych wierszy, nie z innej literatury, tylko z obserwacji świata, obserwowania ludzi.
Użyłeś
Natomiast jeżeli ty się przyglądasz światu, a ten świat patrzy się na ciebie, no bo tak się dzieje, jak się stajesz celebrytą z dnia na dzień, to się nie da.
Czy już nie masz kamuflażu?
to, co mówił profesor Matczak u nas, jak patrzysz w otchłań, to miej świadomość, że otchłań patrzy na ciebie.
Patrzy na ciebie. To nawet ktoś przed nim powiedział.
Tak, ale on to cytował, bo to jego ulubiony cytat.
Wojewódzki. Kędzierski.